Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami dzisiaj powrót do klasyki, a raczej repowrót do powrotu, bo grę nazwaną Swine z takimi kropeczkami pomiędzy kiedyś już pokazywałem dawno, dawno temu w starej formie, chyba z 7 albo 6 lat temu. Kilka tygodni temu dostałem od jednego z widzów, z was, komentarz, że nadchodzi remaster. Jako fan tej gierki sprzed wielu, wielu lat, no nie mogłem przejść obojętnie i nie zrobić materiału na ten indyczo-growy kanał o tej grze, mimo że raczej większość z was się tym tytułem nie zainteresuje. Swego czasu, jak byłem młody i piękny, to kochałem klasyczne RTS-y typu Command and Conquer, Age of Empires, Sudden Strike, Blitzkrieg. Wtedy pomiędzy tymi klasykami wcisnął się jeszcze tak jakoś z boku łokciem właśnie Swine. Mimo że już jak na tamte czasy nawet, no nie był to RTS bardzo rozbudowany, bo wydaje mi się, że ówczesny Sudden Strike ten tytuł, czy ówczesny Command and Conquer, no ten tytuł po prostu by bez problemu rozwalił pod względem rozbudowania i też mimo, że nie był to tytuł ładny graficznie, mimo że bardziej był nastawiony dla dziecka niż dla dorosłego gracza, to gdzieś ten Swine mi w serduszko po prostu wrósł. Spodobał mi się stopień trudności, przywiązanie do naszych jednostek, opcja ich modyfikacji lub awansowania oraz też fabularny śmieszek, bo Swine to konflikt pomiędzy zadufanymi w sobie francuskimi króliczkami oraz imperialistycznymi, brutalnymi niemieckimi świniami. Wiem, że to brzmi jak trochę narodowo obraźliwie, ale takie jest uniwersum tej gry, wtedy nikt nie miał o to bólu dupy. Swine HD Remaster pojawił się 23 maja 2019 roku na Steamie. Oryginał wydany został 30 października 2001 roku, minęło 18 lat. W 2015 oryginalni autorzy z węgierskiego studia Storm Region, które odpowiadało za pierwowzór, Peter Bajusz oraz Attila Bangichowa. Ciężkie nazwiska, wiem. Stworzyli nową ekipę pod nazwą Kite Games. W 2017 roku powrócili, wydając bardzo oczekiwanego, ale jednak no niestety średnio udanego Sudden Strike 4. Po ile świnia w HD? Oficjalnie na Steamie po zaledwie 35 zł, nawet 30 zł było w dniu premiery, tam przecena była. Na G2 na razie ofert na ten tytuł nie znajdziemy, może dlatego, że grę pokazuje w sumie dzień albo dwa po premierze i warto szukać też wpisując różnie na G2 pełną nazwę albo z kropkami, bo różnie może znaleźć. Fabularnie chrumkowate świnie podbiły ziemię należące niegdyś do hąkających królików. Z uwagi na przewagę w technologii oraz błędy w obronie, zające musiały przejść do ruchu oporu. Skąd my to znamy? Zbierając oczywiście rozbite jednostki, działając z zaskoczenia. Swine mamy dostępne trzy tryby gry, kampanię podzieloną na dwie strony oraz tryb sieciowy, gdzie możemy zmierzyć się z innymi poprzez po prostu internet. Warto jednak zaznaczyć ekstremalnie mocno jedną rzecz. Ten tytuł już w oryginale był dość prosto zrobiony, to było totalnie amatorskie studio, mała ekipa, parę osób, chcąca zrobić sobie po prostu RTS-a, czyli nawet samouczek, w którym mamy nauczyć się sterowania kamerą, lub pierwsza misja, gdzie mamy rozwalić i tak mocno pobijane jednostki wroga, no jest tutaj niczym niezwykłym. Stopień trudności za to rośnie w Swine z czasem i to mi się bardzo w tej grze spodobało, chociaż jedną z minimalnych może wad jest trochę długość tej gry, to 22 misje, czyli 11 na stronę, z czego pierwsze, wydaje mi się, że pierwszą misję z każdej strony, czyli świniaków i króliczków, zajączków, przejdziemy bez większego problemu. Cena jest do tego właśnie, wydaje mi się, że odpowiednia, te 35 zł za ten tytuł, który przejdziemy sobie, myślę, że może w 2 dni to nie jest źle. Ostatnie misje w tej grze jednak są bardzo trudne, a Swine ma dość ciekawy element, powiedziałbym, że przegranej, czyli możemy ten tytuł przegrać. Mimo to, że kampania podzielona jest na epizody, które możemy sobie wczytać, to możemy trochę w nich przegrać. Cechą bardzo przyjemną dla mnie w tej gierce jest możliwość właśnie utraty jednostek oraz brak systemu budowania. Tak, jest to RTS bez budowania baz, zbierania surowców czy produkowania. Mamy jednak opcję pauzy oraz przyspieszenia czasu, jeżeli chcielibyśmy przemyśleć sytuację lub pewni jesteśmy, że nasze jednostki nie padną, podróżując gdzieś tam z punktu A do B na mapie. Jest to strategia bardziej oparta o perfekcyjne zarządzanie jednostkami i ich wykorzystanie, czyli w sumie gdyby tak spojrzeć na Swine oraz tamte lata, rok 2001, to autorzy tak jakby chcieli zrobić swojego Sudden Strike'a, w którym też trzeba było wykorzystać armię idealnie, ale jednak nie mieli tyle funduszy, żeby zrobić tytuł tak bardzo rozbudowany, więc zrobili troszeczkę, można powiedzieć, że parodię. Te jednostki w Swine wykonane są mega śmiechowo. Mamy na przykład Carrotterię, czyli działo oblężnicze, które bruje marchwią. No wiadomo, animacja jest powiedzmy bardziej prosta, ale chodzi o to, że każda strona konfliktu w tej grze ma swoje jakby trochę fabularne jednostki. Świnie mają na przykład za to świńskiego boomboxa tanka, czyli moździerz oblężniczy z charakterystycznym świńskim ryjkiem z przodu. Wygląd tych jednostek zmienia się trochę wraz z ich poziomem, na przykład mają jakieś dodatkowe tarcze pomontowane, widać jakieś tam na przykład jakąś rdzę, widać jakieś znaczniki tego, że pojazd jest doświadczony w walce i tak dalej. Te pojazdy w Swine odgrywają główną RTS-ową rolę, czyli mają swój poziom paliwa, mają swój poziom życia, czy powiedzmy pancerza, mają poziom amunicji, doświadczenia i pojazd też może zostać na przykład wyłączony z walki, ale dalej jest w stanie strzelać, albo na przykład nie będzie miał paliwa, przez co się nie będzie mógł poruszać, ale dalej będzie spełniać swoją rolę, jeżeli chodzi o niszczenie przeciwników. Raz zniszczony pojazd z naszej ekipy, jaką zawsze bierzemy sobie na daną misję, praktycznie zostaje zniszczony do końca, więc jeżeli stracimy jednostkę, która jest bardzo doświadczona i tak dalej, no to no boli to. Na każdej z planszy z kampanii dostajemy konkretne zadanie, na przykład zdobyć stację kolejową, zniszczyć okopane pozycje artyleryjskie wroga, rozwalić jakiś radar, przebić się naszymi niewielkim oddziałem naszych jednostek przez duże jednostki przeciwnika i tak dalej, gdzieś tam lawirować pomiędzy nimi, skanować, harasować, jak to się nazywa, czy po prostu wrzucać scoutów, tak, żebyśmy wiedzieli, gdzie są przeciwnicy. Jeżeli zaatakujemy na przykład bezpośrednio ciężkimi czołgami na bunkry, to zostaniemy zmiecieni. Obrona pozycji wroga zmusi nasze pojazdy albo do zatrzymania się, albo do obrywania właśnie z tych bunkrów. Jeżeli do walki za to użyjemy lekkich, szybkich ścigaczy, to odciągniemy osłonę bunkrów, a artyleria no, bez problemu sobie tutaj poradzi z tymi bunkrami bez większego, wiecie, no straty w jednostkach, tak? No, musimy jednak pamiętać o paliwie, dlatego do ekipy na przykład dobieramy jeszcze gazik z hakiem oraz jeden zbiornik, przez co ten gazik z hakiem będzie ten zbiornik cały czas gdzieś tam zabierać i nasze pojazdy będą miały cały czas paliwo pod ręką. Pomiędzy planszami możemy modyfikować właśnie nasz oddział pojazdów, ulepszać lub je sprzedawać. Jednak w jakiejś misji okazuje się, że lepiej było wybrać skrzynkę z amunicją, bo przykładowo na mapie już znajduje się lekko broniony punkt z paliwem jako strategiczny obiekt, za to artyleria świetnie się na tej mapie sprawdza, ale cały czas brakuje do niej amunicji, czyli balansowanie tym naszym oddziałem też gra tutaj w Swine wielką rolę. Tym trzeba mocno balansować, a nawet można zrobić taki trik, gdzie wóz dowodzenia z ulepszeniem na powiększony zasięg widoku ma oko na bunkier wroga. Artyleria go nawala, a przy okazji wóz właśnie zaopatrzeniowy dorzuca mu cały czas amunicję. Innym razem okazuje się, że perk na wykrywanie min miał na danej mapie dużo sensu, bo cała mapa jest tymi minami uwalona, albo straciliśmy właśnie jedyną jednostkę z tym wykrywaczem, co powoduje, że musimy sobie wczytać grę albo zmienić no, tą naszą ekipę na trochę inną. Co fajne, w Swine możemy albo się na minach legendarnie wyłożyć, czyli cała nasza ekipa wjeżdża w pole minowe, albo wyłożyć legendarnie przeciwników, bo ciężki czołg wroga na przykład jedzie przez swoje pole minowe, nie aktywuje go, a my bum w jedną z takich min z artylerii i robi się reakcja łańcuchowa. Tak, jest leciutki ogień sojuszniczy, nasza arta lub rakietnica może uszkodzić nasze jednostki, a wrogowie czasami potrafią rozwalić swoich. To wszystko balansuje, czy powiedzmy, może nie balansuje, ulepsza. Bardzo fajny dubbing jednostek i takie jeszcze fajne animacje pojawiające się, że na przykład jak rozkładamy artylerię, no to króliczek kładzie sobie nogi na kierownicy i mówi, że no to pora coś tam na kawę albo coś takiego. Oczywiście te efekty w opcjach możemy wyłączyć, jeżeli irytują nas takie ciągłe powiadomienia o tym, co robią <laughs> jednostki. Pojazdy zdobywają doświadczenie i to mega mocno czuć, kiedy na przykład ulepszony o pancerz, szybkość i przeładowanie wóz z karabinem maszynowym praktycznie bez strat w pancerzu, w zdrowiu niszczy taki sam wóz przeciwnika, który nie ma żadnych ulepszeń i też nie ma poziomu. Z drugiej strony, jak mówiłem, utrata takiej jednostki boli. Oczywiście możemy wczytać save'a, ale jednak jeżeli zaliczymy mapę, tracąc taką jednostkę, już się z tym pogodziliśmy, no to to boli na następnej mapie, bo tej jednostki po prostu nie będziemy mieć. Samych jednostek no nie jest w Swine za dużo, ale każda z nich w jakiś sposób wyklucza inną. Szybkie skauty radzą sobie doskonale z artylerią, bo ona nie potrafi strzelać na blisko, albo z wyrzutniami rakiet. Ciężkie czołgi, wiadomo, doskonale sobie radzą z lekkimi czołgami albo z jakimiś innymi pojazdami. Mamy też stawiacze min, moździerze, holowniki, wozy dowodzenia oraz wózki z amunicją, paliwem i naprawą. Mamy też możliwość na przykład zrzutu nalotu, tak, czyli samolot sobie leci, bombarduje jakiś teren. Nie jest to dużo, ale jak mówiłem, gra jest po 8 euro, po te 35 zł, więc wydaje mi się, że taka cena za taki tytuł sprzed wielu lat, jeżeli ktoś go kochał, to jest ok.
Pojazdy dzięki ulepszeniom oraz poziomom mogą mieć różny zasięg widoku, różny zasięg strzału, obrażenia, czas przeładowania, przedni, boczny pancerz, a także prędkość poruszania się, więc no nie zawsze starcie z tym samym pojazdem jest takie samo. Na kampanii ma to spore znaczenie i średnio na jednej mapie w kampanii powinniśmy spędzić, wydaje mi się, że minimum 15 do 30 minut, w zależności od tego, po jakiej stronie konfliktu gramy. Jak mówiłem, króliki na początku są trochę łatwiejsze, świniaki na początku są trochę trudniejsze. To nie jest źle, kiedy mamy tych map niby 20, wydaje mi się, że ta gra na 2, może 3 dni powinna starczyć. Jeżeli gramy przez sieć z kumplem albo otwieramy rozgrywkę jako publiczną, no to działa to nieco inaczej. Tutaj ten system gry jest trochę inny. Jednostki kupujemy za walutę i staramy się kontrolować mapę, pokonać przeciwnika, kupując tych więcej jednostek, jeżeli oczywiście możemy. Mapek jest 14 do multi, do 8 graczy max, więc wydaje mi się, że całkiem spoko. Problem tylko z tym, że nie ma botów oraz prawdopodobnie gry będą dostępne jedynie w okolicy premiery wersji HD. Później pewnie tych gier otwartych serwerów do grania będzie trochę mniej. Są też fajne modyfikatory rozgrywki, na przykład miejsca, jakie przejmując, no, generują nam punkty do zakupów, mobilne fortece albo opcje ulepszania jednostek, to wszystko można włączyć, wyłączyć, więc wydaje mi się, że rozgrywki na multi mogą być bardzo ciekawe, kiedy bitwy będą z udziałem no, nie kilku, a na przykład kilkunastu albo kilkudziesięciu jednostek. Można też wyłączyć zużycie paliwa albo inne tego sprawy, jeżeli chcemy, żeby rozgrywka była bardzo szybka. Swine ma też swoje oczywiście wady i osoby, które negatywnie oceniły ten tytuł na Steamie, mają w pewnej mierze nieco racji. Boli trochę fakt braku botów, jak mówiłem, oraz braku klasycznego trybu skirmish, żebyśmy mogli sobie po prostu pograć właśnie z botami na jakichś normalnych mapkach. Nawet jak odpalimy multi i tam sobie odpalimy mapę samemu, to niestety nie da się jej uruchomić. To w sumie największa wada tej gry, czyli brak botów. Kampania świniaków na początku gry jest dość trudna i to jest taki styl pierwszych misji, gdzie musimy się trochę wszczepić w to, jak autor zaprojektował daną mapę. Kilka mapek kampanii jest głupio trudnych, czyli bez wielokrotnego podchodzenia i wiedzy, co gdzie jest, na pewno za pierwszym razem tej gry nie ukończymy, czy tam powiedzmy planszy. Często w kampanii świniaków wygląda to tak, że mamy 8 pojazdów na 28 pojazdów przeciwnika. Artylerię i lotnictwo, jeżeli się nie wszczepimy w to, jak autor zaprojektował mapę, no to nie da rady. Muszę się zgodzić, że niektóre plansze z kampanii Z3 są kosmicznie przegięte. Ogółem jest to gra z 2001 roku i ma prawo mieć wylewki z tamtych lat. Pamiętajcie, że ta gra ma prawie 18 lat. Szkoda tylko, że te błędy nie zostały naprawione lub ulepszone. Swine HD to bardziej jest remake niż remaster. Nie wiem, czy mogę to po prostu tak jasno odróżnić poprawnie, co mam na myśli. Remake w mojej ocenie to jest powiedzmy odtworzenie gry, czyli zrobienie jej tak, żeby działała na dzisiejszych komputerach i wyglądała jak na dzisiejszych komputerach.
Remaster to w mojej ocenie jest ulepszenie, czyli rozwinięcie tego, co było. Tutaj nie ma żadnego rozwinięcia. Uznajmy, że o to mi chodzi, prawda? Poprawiono grafikę, gierka śmiga w 144 klatkach, na monitorze nawet 4K bez problemu, odpala się od razu, żadnych zwiech i tak dalej, ale takie wylewki jak brak możliwości strzelania całym oddziałem artylerii, tylko każdą z osobna, to pozostało. Raz to działa, raz to nie działa, czyli raz zaznaczamy sobie kilka dział artyleryjskich, czy powiedzmy no tych stanowisk, niech będzie rozkładanych, strzelamy i one nie strzelają razem, musimy każdą osobno, a czasami jednak strzelają razem. Autorzy mogli zadbać w końcu o realne oświetlenie, a tutaj mamy takie, powiedziałbym, tikowe, czyli jakby odświeżane co pół sekundy, co sekundę wraz z poruszaniem się pojazdu. I to czasami sprawia, że wjeżdżamy wprost pod lufę wroga, scoutem on nagle nam się pojawia. W większości RTS-ów ten Fog of War, czy powiedzmy ta mgła, że nie widzimy przeciwników, działa bardzo płynnie, tak? Jedziemy i to się po prostu pojawia, tak? Tutaj działa to tak, jakby było odświeżane. Inteligencja pojazdów, które lubią się na sobie wieszać lub wzajemnie blokować, dalej tutaj jest, czyli jeden pojazd zjeżdża z górki, drugi podjeżdża, po chwili zmieniają się miejscami i tak w kółko, póki tego sami nie rozwiążemy, tak? Bywają wylewowe misje, gdzie mamy się bronić przez 15 minut, z czego przez 10 minut się nic nie dzieje. Albo by wyrzutnie rakiet na przykład nie musiały bombardować mega kosztowną amunicją pola minowego przeciwnika, na każdą minę używając całej salwy. Przydałaby się opcja właśnie tego, żeby pojazdy ignorowały miny. Oczywiście można ustawić to, żeby pojazdy na przykład strzelały tylko i wyłącznie za naszym rozkazem, ale z drugiej strony, kiedy same zostaną zaatakowane, no to wtedy się nie potrafią bronić, więc no, <laughs> można było to lepiej wykonać. Finalnie ciężko mi tak po prostu powiedzieć, czy SWINE HD Remaster oceniam pozytywnie, bo wiecie jak jest, macie sentyment do jakiejś gry, więc nie będziecie gadać o niej bardzo źle i odradzać jej zakup, tak? No nie licząc oczywiście wymieniania troszeczkę wad. Dla mnie to dobry, tani RTS, który w końcu można sobie kupić legalnie, bo często bywa tak, że stare gry sprzed 15, 20, 25 lat przechodzą w formę abandonware, czyli autorzy ich już nie wspierają, nie sprzedają ich legalnie, firma tworząca grę już nie istnieje, nie ma wsparcia i tak dalej. Świniaki się ogarnęły i po 18 latach można ten tytuł kupić normalnie, legalnie na Steamie. To, co jeszcze jest za tą grą, to fakt, że ruszy na aktualnych zegarkach albo nie wiem, na domofonie nawet. 1 GB RAMu oraz karta ze 128 MB. No nie wiem, nawet najsłabsze dzisiejsze laptopy mają dużo, dużo więcej. Bardzo miło było mi pograć w grę z młodości ponownie oraz posłuchać tego mocno śmiechowego soundtracka, też posłuchać sobie tych wszystkich głosów, które mówią świniaki i króliki w momencie na przykład obrywania czy zniszczenia przeciwnika. Jest to bardzo śmiechowe. Dodatkowo rzeczy znajdziemy w folderze z grą. Tam mamy bonusy, takie jak materiały o tym, jak gra była tworzona. I w sumie to jest bardzo fajny pomysł. Powrót. Autorzy po kilkunastu latach wracając do tego, co zrobili kiedyś i mówią o tym, jak grę robili kiedyś dawno, dawno temu. To jest bardzo fajne, historyczne, growo rzecz po prostu do przejrzenia sobie. To, czego mocno tutaj brakuje, to jak mówiłem, botów oraz edytora mapek. Z tego, co gdzieś tam wyczytałem, to silnik gry jest bardzo otwarty i to praktycznie klocki Lego. Autorzy niby mają gdzieś może w przemyśleniach to, by jednak po wielu latach No, otworzyć grę na możliwość jej modyfikowania, to byłby w mojej ocenie świetny krok. Niestety boty nie są w planach i to jest potwierdzone w dyskusjach na Steamie, że autorzy nad botami no nie za bardzo chcą pracować. Kończąc powoli, zostawię na YouTubie miniaturkę lekko zieloną, czyli nie polecam gry rękoma i nogami, ale remake oceniam pozytywnie. Brak nadmiernych zmian, przystosowanie do dzisiejszych czasów, te same wspomnienia co kiedyś i bardzo niska cena. Na koniec klasyczne dzięki płatnym subskrybentom, dołączył do nich Paweł Rutkowski, którego zalaminowany latarek ląduje do reszty. Poza nim dzięki Niedźwiad, Tomek Guster, Kansor, Kasiencja, Łukaszew, Predio, Izak Marut, Maximus Mussolini, Arkadiusz, Łukasz Z, Szpak 77, Cyborg, Kazmomi, Bacior, Latino Killa, Tobilub, Cezar von K, Furious, Play the Game, Lucas Art, Elmo 350, Pan Królik, Agoj P, Gadki, Lysy, Skotopunk, Mikus, Mata, Metora z Bólu. Po prawej znajdziecie jak zwykle najnowszy film na kanale, a po lewej opcję zostania tutaj na dłużej. Tyle.